Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech ta droga, pobłogosławiona w imię Boże, służy pożytkowi ludzi. Niech wszyscy bezpiecznie nią podróżują. O to prosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Witam Państwa bardzo serdecznie po raz kolejny. Proszę Państwa, jesteśmy na drugiej dzisiaj uroczystości, w zasadzie można powiedzieć na trzeciej, ale druga dotycząca inwestycji, jakże bardzo ważnej, istotnej, jeżeli chodzi o miasto Tomaszów Mazowiecki. Została do, oddana do użytku droga powiatowa, tutaj ulica Księdza Jerzego Popiełuszki, ulica Grota Roweckiego i bardzo serdecznie chciałbym powitać na tej części uroczystości pana Antoniego Macierewicza, marszałka seniora. Witamy bardzo serdecznie. Witam równie gorąco wojewodę łódzkiego pana Tobiasza Bocheńskiego. Witam bardzo serdecznie zastępcę prezydenta miasta Tomaszowa, panią Izabelę Śliwińską. Witam bardzo serdecznie członków zarządu powiatu tomaszowskiego w osobach pani Elżbieta Łojszczyk i pan Michał Czechowicz. Jest również z nami obecny członek zarządu powiatu tomaszowskiego, pan Marek Kubiak. Również gorąco witamy. Witamy przewodniczącego Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego, pana Krzysztofa Kuchtę. Witamy dyrektora zarządu dróg powiatowych, panią Elżbietę Rudzką, która tutaj czuwała cały czas nad tą inwestycją. Chcieliśmy, żeby była obecna z nami właśnie w tym takim bardzo ważnym, istotnym momencie. Witamy również tutaj księdza z parafii Serca Jezusowego. Bardzo serdecznie dziękujemy za to, że jest ksiądz z nami i poświęcił tą nową drogę, żeby bezpiecznie służyła wszystkim tym, którzy będą się na niej poruszali. Proszę Państwa, całkowity koszt modernizacji tej drogi to prawie siedem milionów trzysta tysięcy. Z tego cztery miliony osiemset tysięcy to jest dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych. I tutaj bardzo serdecznie dziękuję panu marszałkowi seniorowi i panu wojewodzie za to, że te pieniądze mamy, że te pieniądze, proszę Państwa, pozyskaliśmy. To jest dofinansowanie na poziomie siedemdziesiąt procent całej inwestycji. Również są lokowane środki powiatu w kwocie miliona trzystu tysięcy złotych, jak i również milion sto tysięcy złotych to jest kwota, jaką dofinansowało to zadanie miasto Tomaszów Mazowiecki. Proszę Państwa, widzimy, jaki ruch jest tutaj w tym momencie, w tej chwili, a w godzinach popołudniowych naprawdę skala jest o wiele większa. Także To był niezbędny remont, niezbędna modernizacja tej drogi i żeby nie nasi wyjątkowi goście, dzisiaj pewnie dalej byśmy byli w tym trudnym, takim powiedziałbym prawie dramatycznym miejscu, jeśli chodzi o stan nawierzchni tej drogi. Także ja im bardzo serdecznie tutaj dziękuję w imieniu samorządu powiatowego, w imieniu wszystkich mieszkańców naszego powiatu. Teraz zapraszam do zabrania głosu pana Antoniego Macierewicza, marszałka seniora. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, panie starosto, ale tak naprawdę to podziękować trzeba także rządowi Rzeczpospolitej, dlatego że Fundusz Dróg Samorządowych to jest przecież inicjatywa, której nie było. To jest inicjatywa, która zmienia naszą rzeczywistość, zwłaszcza tutaj, zwłaszcza w Tomaszowie, ale w ogóle na polskiej prowincji, bo o to właśnie chodzi. Chodzi o to, żeby prowincja, która jest źródłem polskiej siły, która jest źródłem także polskiej przyszłości, była w jak największym, jak, jak najlepszym stanie, żeby mogła się jak najbardziej rozwijać. Stoimy na rogu dwóch ulic noszących nazwy polskich wielkich bohaterów, księdza Jerzego Popiełuszki i generała Grota Roweckiego, a przed nami, a przed nami Kościół Najświętszego Serca Jezusa. To jest właśnie symbol Tomaszowa Mazowieckiego, tak jak symbolem, ale też i punktem odniesienia poruszania się jest ta wspaniała droga. Wygląda ona znakomicie, ale warto pamiętać, że ta inwestycja to jest także coś, czego nie widać. Mianowicie pod tą drogą przecież są cała infrastruktura, która została stworzona, która została odbudowana, a bez której miasto funkcjonować by nie mogło. Także panie starosto, szanowni państwo, pan, panie wojewodo, pan prezydent, bardzo serdecznie dziękuję za tę nieustanną przez, z waszej strony, ze strony samorządu tutejszego miasta Tomaszowa, taką presję na państwo polskie, na rząd, na nas wszystkich, żeby, żeby Tomaszów rozwijał się jak najlepiej. Mam nadzieję, że ta droga będzie istotnym elementem poprawy sytuacji w Tomaszowie, a to nie jedna inwestycja, jest ich wiele, a będzie jeszcze więcej. Raz jeszcze gratuluję samorządowi, gratuluję panu starości i pani prezydent. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję panu marszałkowi. A teraz proszę o zabranie głosu wojewodę łódzkiego, pana Tobiasza Bocheńskiego. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, każdego roku rząd przeznacza w województwie łódzkim na budowę, rozbudowę i remonty dróg powiatowych i gminnych sto pięćdziesiąt milionów złotych. Wspólnie z powiatami i gminami remontujemy, przebudowujemy infrastrukturę, która ma służyć podnoszeniu jakości przemieszczania się mieszkańców naszego województwa. Tutaj dzisiaj dofinansowanie rządowe to siedemdziesiąt procent wartości inwestycji powiatowej, to cztery miliony osiemset tysięcy złotych. W poprzednich latach, przed dwa tysiące piętnastym rokiem, nie było tego rodzaju dofinansowań, nie można było liczyć na tego rodzaju projekty. Teraz mamy Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, mamy Nowy Ład. Myślę, że w przyszłym roku będziemy się już spotykać bardzo często, odbierając bardzo liczne inwestycje, których istotą i celem jest podnoszenie jakości życia mieszkańców województwa łódzkiego, mieszkańców powiatu tomaszowskiego, wszystkich gmin i miasta Tomaszów. Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim tej wspaniałej inwestycji, ogromnej pracy, która tutaj została włożona i mam nadzieję, że ogłaszając Rządowy Fundusz na przyszły rok, również będziemy mieli dobre informacje dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wojewodzie. Zapraszam teraz do zabrania głosu panią Izabelę Śliwińską, zastępcę prezydenta miasta Tomaszowa Mazowieckiego.
Szanowni Państwo, Panie Marszałku, Panie Wojewodo, w imieniu Pana Prezydenta Marcina Witko chciałabym wyrazić swoje ogromne zadowolenie z tej, z tej inwestycji. Gratuluję Panu Staroście. Dziękuję również za te środki przeznaczone z, z Funduszu Rozwoju Dróg Samorządowych, Dróg Rządowych. Myślę, że najbardziej istotne i ważne do podkreślenia jest szeroko pojęta współpraca samorządu gminnego i powiatowego. Dzięki temu mogli, mogliśmy zrealizować wspólnie tą inwestycję i spełniło się nasze marzenie, ponieważ dalszymi krokami i dalszymi inwestycjami będzie rozbudowa osiedla Mickiewicza i poprawa jakości dróg gminnych. Mam tu na myśli ulicę Mickiewicza, Piastowską, Kilińskiego i Sierakowskiego. Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że wszyscy będziemy po tej drodze bezpiecznie podróżować. Tego sobie i Państwu życzę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani prezydent i proszę jeszcze o zabranie głosu dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych, panią Elżbietę Rudzką. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, jako dyrektorowi Zarządu Dróg Powiatowych jest mi niezmiernie miło przekazywać takie informacje, że kończymy powolutku inwestycje, które realizują się na terenie miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Jest to rok Rekordowy. Dziękuję całemu zarządowi powiatu, Radzie Powiatu w Tomaszowie Mazowieckim i oczywiście Radzie Miejskiej z panem prezydentem za tą współpracę. Razem możemy zrealizować więcej, większe projekty. Pan wojewoda wspomniał, że w przyszłym roku też będzie nabór i panie wojewodo, tak też aplikujemy. Aplikujemy, chcemy to miasto zmieniać. Chciałabym w tym miejscu podziękować jeszcze wszystkim pracownikom Zarządu Dróg Powiatowych w Tomaszowie Mazowieckim. Wykonaliśmy kawał dobrej pracy i obiecujemy ze swej strony, ja jako dyrektor, że będziemy dalej starać się składać wnioski, aplikować o nie i realizować kolejne zadania mające na celu poprawę bezpieczeństwa uczestników ruchu drogowego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani dyrektor i poproszę jeszcze o zabranie głosu członka zarządu powiatu tomaszowskiego, pana Marka Kubiaka. Bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo, szanowni goście. Panie starosto, dziękuję za głos, bo bym powiedział troszeczkę bardziej z serca, ponieważ jestem mieszkańcem bardzo, e, bardzo blisko tej ulicy i całe życie na tej ulicy, można powiedzieć, wychowałem się. Szanowni Państwo, ja się też niezmiernie cieszę jako mieszkaniec, bo to, co wspomniała pani prezydent. Dzięki tej ulicy tak naprawdę miasto może realizować kolejne inwestycje. My widzimy tutaj piękną drogę, piękne ścieżki rowerowe, ale też warto wspomnieć o całej infrastrukturze kanalizacji deszczowej, bo przecież ta ulica była bardzo mocno zalewana. Gdybyśmy przejechali dwieście metrów w górę w kierunku dworca, to ta ulica była bardzo mocno zalewana. Dzięki tej inwestycji mamy w chwili obecnej problem odwodnienia zdecydowanie, można powiedzieć kolokwialnie, załatwiony. Szanowni Państwo, szanowni goście, bardzo dziękuję za tę inwestycję jako mieszkaniec tego, tego regionu. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo panu Markowi. Proszę państwa, nad tym kończymy tą dzisiejszą część naszych uroczystości, spotkań i informowania państwa o tych wszystkich bardzo dobrych inicjatywach, które są realizowane przez powiat tomaszowski, ale dzięki wyjątkowym osobom, panu marszałkowi. Jeszcze raz bardzo chcę serdecznie podziękować i panu wojewodzie. Te dwie osoby są z nami zawsze obecne, pomagają nam pozyskiwać no, niezbędne środki finansowe, żebyśmy mogli właśnie takie inwestycje realizować, żeby to bezpieczeństwo związane również z poruszaniem się po naszych drogach i chodnikach było coraz wyższe. Bardzo serdecznie dziękuję. Państwa zapraszam jeszcze na kolejne dzisiejsze spotkanie. Także dziękuję bardzo.